Prosiliście mnie, moi drodzy, żebym z wami coś tutaj pichcił, gotował. Więc dziś przyszła ta wiekopomna chwila, właśnie przyrządzam tu żebra i mięso w specjalnym boksie zlewowym, ale do tego stopnia wyczyszczonym i przygotowanym, że można w nim nawet sobie sałatkę zrobić. Już tak robiłem, nie? Dlatego z tego nietypowego miejsca będę mówił, jak się robi szybko coś takiego. Chociażby wstęp zrobię, potem zrobimy sobie pauzę na fajeczkę, nie? I potem druga część, no i coś tam ten. Także witam serdecznie ponownie z tej strony redaktor Osama, dzisiaj od kuchni. A od kuchni to od serduszka, nie? Mięśko, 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 święta, Boże Narodzenie mamy dzisiaj, więc wszystkim szczęść Boże, błogosławieństwa Bożego wam życzę. No i oczywiście chwalmy Pana. U nas Boże Narodzenie wygląda trochę inaczej, tym bardziej, że ja trochę objeżdżam tych światów różnych, kursuję, nie? Najpierw skoncentrujmy się tak. Daliśmy tam już część przypraw, ale nie wszystką. Jeszcze potrzebujemy soli. Sól oczywiście mamy, bo kto się soli nie boi. Trzech białych zabójców. Cukier, sól i lekarz medycyny konwencjonalnej. Aczkolwiek już się to zmienia na lepsze. O. Solimy teraz tą potrawę. Tutaj nie opoda. Solimy. Obficie solimy. Obficie, obficie. Obficie. Czosnek, zioła, wszystko było dane. Jeszcze sprawdzę, czy mamy coś na... No to jest w dzisiejszych czasach to jest na wszystko przyprawa. Jest przyprawa na, na ból głowy na przykład, nie no. Albo, na, albo do żeberek, albo do bigosu, albo kurde jak pięta boli, nie? Czy tam coś. Różne są. Tymianek mam. Tymianek dałem chyba już, nie? Ale rozmarynka można byłoby tam walnąć. Tak źdźbło. Yy, dałoby to taką nutę, taką, no taką powiem wam, prowansalską, jak to się mówi, nie? Więc pierdolniemy troszeczkę rozmarynka, niech to będzie troszeczkę takie bożonarodzeniowe, a co tam, nie? To zabroni. <laughs> Kurwa. Sos też mamy już do tego. O kurwa, biały. To jest do ryby sos. No to nie mamy sosu, sorry. A i przyprawy do ryby mamy, żurek, das, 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 das. Dobra, to tą pudełeczko wyciągamy, zamykamy, kładziemy tam spać, spać. Poszły w pizdu. No dobra, mamy liść papierusu. Zapiekanka z szynką. Z szynką i żurek, dobra, spodamy. No to w tym momencie mamy wszystko, co nam było potrzebne. Wstawiamy teraz tłuszcz. Wstawiamy tłuszcz, żeby się patelnia rozgrzewała. U nas to tak wesoło jest zawsze. U nas to tak wesoło zawsze siedzimy so, sobie wieczorami, coś opowiadamy, bawimy się telefonami. No, jest zajebiście. Ja myślę, że mamy też pieczareczki.
I mandaryneczki będą tu wszystko, będzie tu, będzie taki gorący wok. Mięsno-żeberkowo-szwajnowy, nie? I ten indyk tam kurwa czeka w tej misce, ale to potem. Po tej pierwszej programie, tu już się olej rozgrzewa pięknie. Pięknie damy na... Niech przypierdoli troszeczkę, nie? Podmuchają. A ja tam idę obrobić mięsko, nie? Mięsko. To jest taki wspaniałe, wspaniałe, eleganckie. Z pierwszej półki. Pamiętajcie. To jest z pierwszej półki. Tu nic, nic się nie dzieje. Mogliśmy dać jeszcze musztardy tutaj, no. Ty. Trzeba dać musztardę. Szybko oblizujemy ręce, póki są czyste, nie? Czysty papier zawsze trzeba używać. Albo sobie oblizać. Mmm. Zajebiste to jest. Ja myślę, że spodobają się wam moje przepisy. Teraz szybko. Tu trzeba zmniejszyć już. A my szybko po musztardę do lodówki. Musztarda, gdzie jesteś? Kurwa ty! Flaszkę znalazłem w lodówce. Poszedłem po musztardę. Ja pierdolę, ty. To jest dopiero pomysł. Kurwa, ciekawe kto.
Çırpınır da.